LEGO Bricks and More 4628. Zabawa z klockami. Przeznaczona dla osób od czwartego roku życia. W zestawie znajdziemy klocki podstawowe, klocki z rysunkami, a także broszury z prostymi instrukcjami budowania i inspirującymi pomysłami. Pokrywka pudełka może służyć także za poręczną tacę do sortowania. Zestaw składa się z 600 elementów. Kim chcesz dziś zostać? Masz pomysł, czy potrzebujesz inspiracji? Ten zestaw jest idealny dla Ciebie. Możesz go połączyć do zestawów, które już posiadasz, albo wybuduj dziś wszystko to, co zechcesz. Piraci to nie problem. Statek i papuga, z nimi wypłyniesz na szerokie wody, by zdobywać i odkrywać. Jeżeli coś innego przyjdzie Ci do głowy, to nie ma problemu. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia. Masz też dołączoną instrukcję budowania zawierającą proste i inspirujące pomysły. To będzie wiele godzin wspaniałej zabawy. Zestaw składa się z 600 elementów.